Warto trzymać się przepisów, ale niektóre rzeczy robić po swojemu. Gotowanie sprawia wtedy jeszcze więcej radości. Otwieramy lodówkę i ostatni w tym roku Fridge Challenge. Zaczynamy? Widzę udka z kurczaka, maślankę mrągowską, cytrynę, musztardę, więc dziś po swojemu zrobimy tymiankowo-cytrynowego kurczaka w maślankowej marynacie. Co będzie potrzebne? Miska, dwie cytryny pokrojone w plastry, dwa posiekane ząbki czosnku, posiekajcie też połowę tymianku, plus łyżka musztardy, łyżeczka soli, odrobina oliwy z oliwek. Dodajcie pięćset mililitrów maślanki mrągowskiej naturalnej. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Udka zalewamy marynatą i zostawiamy na minimum dwie godziny, a najlepiej na całą noc. Wystarczy. A teraz reszta tymianku, trzy ząbki czosnku, trochę oliwy, reszta cytryn i do piekarnika na czterdzieści minut. Pieczemy. Idealnie. Mięso w środku jest miękkie, na zewnątrz rumiane, kurczak gotowy. A do kurczaka bagietka lub makaron. Kurczę, ale dobre. Czwarty Fridge Challenge zaliczony. Tym samym przechodzicie na wyższy poziom i zostajecie maślankowymi ekspertami. Brawo! Gotujcie pysznie i po swojemu z Maślanką Mrągowską. A w poszukiwaniu inspiracji zajrzyjcie tu.